Wydarzenia sportowe w świecie ciszy. Projekt realizowany przez Łódzki Klub Sportowy Głuchych. Witamy. Tomasz Włodarczyk, prezes Łódzkiego Klubu Sportowego Głuchych i Jakub Włodarczyk, członek Łódzkiego Klubu Sportowego Głuchych. Chcemy Was powiadomić o nowym projekcie, który realizujemy pod nazwą Wydarzenia sportowe w świecie ciszy. To będzie projekt, w którym chcemy pokazać Wam różne dyscypliny sportu. O jakich dyscyplinach mówimy? Będą to dyscypliny takie jak koszykówka, piłka nożna, żeglarstwo, narciarstwo ze sportów indywidualnych i zespołowych. Macie już jakieś plany? Coś robicie? Tak, niedawno, jedenastego kwietnia, byliśmy na międzynarodowym turnieju tenisowym w Warszawie i chcemy Wam pokazać relacje z tego wydarzenia. Międzynarodowy turniej niesłyszących w tenisie ziemnym odbył się w Warszawie w dniach jedenastego czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozegrane zostały mecze indywidualne kobiet i mężczyzn w kategorii Open. Nazywam się Tomasz Wardziak, jestem organizatorem pierwszego międzynarodowego turnieju w tenisie ziemnym Polish Deaf Open dwa tysiące dwudziestego czwartego. Do turnieju zgłosiło się czterdziestu zawodników i zawodniczek, a w efekcie różnych problemów, w tym zdrowotnych, na starcie pojawiło się ich trzydziestu jeden. Wśród pechowców jest trzech zawodników z Indii, którzy nie otrzymali wiz i na turnieju reprezentuje ich jeden zawodnik. Polish Deaf Open brzmi jak U S Open, można je porównywać? No tak, nazwa podobna, ale ten turniej jest mniejszy i odbywają się tylko zawody indywidualne. Niemniej jednak mamy swoich polskich bohaterów. Jacek Kalinowski, uczestnik pierwszego międzynarodowego turnieju niesłyszących w tenisie ziemnym z najlepszym wynikiem wśród Polaków. Losowanie było dla mnie korzystne i pierwszy pojedynek udało mi się wygrać zgodnie z moim planem. W następnej rundzie trafiłem na zawodnika z Indii. Bardzo mocny przeciwnik. Walczyłem, próbowałem, szukałem różnych rozwiązań, ale to zawodnik bardzo dobry technicznie i niestety się nie udało. Przygodę z tenisem rozpocząłem w wieku ośmiu lat. Trenowałem od dziecka cały czas, aż do studiów, kiedy to na chwilę przerwałem przygodę z tenisem.
Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku grałem we Francji w dużym turnieju, w którym udało wygrać mi się kilka spotkań. Jestem zadowolony, bo nie było tam słabych zawodników. Po turnieju w Warszawie wybieram się do Słowenii w połowie maja na turniej, a następnie w czerwcu na Mistrzostwa Europy Niesłyszących. Następnie będę przygotowywał się w Polsce do Olimpiady Niesłyszących. Za nami finał męski, gdzie po wyrównanej walce siedem sześć, sześć trzy wygrał zawodnik z Czech Jarosław Smedek z Francuzem Olivierem Greff. Wynik meczu nie odzwierciedla jego przebiegu. Obaj zawodnicy, zwłaszcza w pierwszym secie, popełniali niewiele błędów. Kibice mogli oglądać długie wymiany, wiele ciekawych zagrań i tenis na najwyższym poziomie, gdyż obaj to medaliści Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata w tenisie ziemnym niesłyszących. Przed nami finał kobiet, w którym polska zawodniczka Sara Twardowska zmierzy się z Czeszką Kateriną Blaszczykową. Wyniki turnieju zaliczane są do światowego rankingu, w którym Sara Twardowska zajmuje siódme miejsce, a jej rywalka z Czech drugie. Wierzę, że będzie to dobry mecz i trzymamy kciuki za wynik Polki. Drugie miejsce w rankingu światowym ustawiało Czeszkę w roli faworytki tego spotkania i wielu zastanawiało się, czy Polce uda się nawiązać walkę na wyrównanym poziomie. Obie zawodniczki prezentowały odmienne warunki fizyczne, które na pierwszy rzut oka faworyzowały Blaszczykową. Okazało się jednak, że Twardowska świetnie wykorzystała swoje umiejętności techniczne i doskonale zaplanowała taktykę na to spotkanie. Długie wymiany, w których zmuszała rywalkę do biegania po całym korcie, zmiany tempa gry i wiele technicznych rozwiązań, które zastosowała, pozwoliły Polce budować przewagę punktową i mentalną. Z biegiem czasu zawodniczka z Czech wydawała się coraz bardziej sfrustrowana przebiegiem spotkania, co przełożyło się na efektowne zwycięstwo Twardowskiej w setach sześć jeden, sześć zero. Dzięki temu udało jej się również awansować w rankingu światowym.
Czesi w finale kobiet i mężczyzn. No tak, ale my jesteśmy dumni z wygranego finału kobiet. Sara Twardowska, wygrywając sześć jeden, sześć zero, awansuje w rankingu światowym? No zobaczymy. Zobaczmy również, co powiedziała po meczu. Przede mną kolejne turnieje w Słowenii w połowie maja i prawdopodobnie w Niemczech, gdzie będę próbowała osiągnąć jak najlepszy wynik. Kiedyś rzeczywiście grałam w koszykówkę, ale od dziesięciu lat to tenis jest najważniejszy. Na zakończenie turnieju rozdano nagrody i podziękowania. Tomasz Wardziak, organizator Polish Deaf Open dwa tysiące dwadzieścia cztery, podziękował wszystkim kibicom, zawodnikom i zawodniczkom, instytucjom wspierającym, takim jak Ministerstwo Sportu i Turystyki, Polski Związek Sportu Niesłyszących, Polski Związek Tenisa, Prezydent Miasta Warszawy, Mazowiecki Urząd Marszałkowski za udział w wydarzeniu, pomoc w organizacji i ufundowane nagrody. Obejrzyjcie sportowych bohaterów świata ciszy.
I to wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych wydarzeniach sportowych w świecie ciszy. Do zobaczenia. Projekt finansowany przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.